Ojcze nasz, któryś jest w niebie.
Tak?
Nie przerywaj mi, modlę się.
Przecież mnie wzywałaś.
Wzywałam? Nie wzywałam, modlę się. Ojcze nasz, któryś jest w niebie.
Widzisz? Znowu to zrobiłaś.
Co zrobiłam?
Wzywałaś mnie. Powiedziałaś: Ojcze nasz, któryś jest w niebie. A więc jestem. O co ci chodzi?
Ale ja nie miałam nic szczególnego na myśli. Po prostu wzmawiałam swoją codzienną modlitwę. Zawsze to robię. Czuję się wtedy lepiej. Och, po prostu wypełniam swój obowiązek.
No dobrze. Mów dalej.
Święć się imię Twoje.
Chwileczkę. Co przez to rozumiesz?
Przez co?
Przez święć się imię Twoje.
Jak to co? To znaczy... Och, nie wiem, co to znaczy. Skąd mam wiedzieć? To jest po prostu część tej modlitwy. No, a przy okazji, co to naprawdę znaczy?
To znaczy szacunek, świętość, coś cudownego.
A, no tak, to ma sens. W sumie to nigdy nie myślałam, że święć się to właśnie znaczy. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Czy naprawdę tego chcesz?
No jasne. <laughs> Czemu nie?
Ale co zamierzasz z tym zrobić?
Ja? Zrobić? No, chyba nic. Znaczy, myślę, że byłoby bardzo fajnie, jakbyś był w kontroli wszystkiego tu na ziemi, tak jak jesteś w niebie.
A czy jestem w kontroli ciebie?
Ale jak to? Przecież chodzę do kościoła.
To nie o to pytałem. A co z twoim gniewem? Czy wiesz, że masz tutaj poważny problem? Albo to, jak wydajesz swoje pieniądze. Wszystko tylko dla siebie. A co z tymi książkami, jakie czytasz?
Przestań się czepiać! Nie jestem wcale gorsza od reszty ludzi w moim kościele.
Przepraszam, ale myślałem, że modlisz się o moją wolę w swoim życiu. Jeżeli to ma się stać, to musi się rozpocząć od tych, którzy się o to modlą. Na przykład od ciebie.
No dobrze, może i mam małe niedociągnięcia. No, kiedy teraz tak o tym wspominasz, to może wiem też i o innych.
Ja też wiem.
Nie myślałam o tym za bardzo aż do teraz. Ale chciałabym pozbyć się tych rzeczy i być naprawdę wolną od nich.
Dobrze, wreszcie dokądś zmierzamy. Popracujemy nad tym razem. Ty i ja. Naprawdę możesz odnieść wiele zwycięstw. Jestem z ciebie dumny.
No, dobrze, panie, ale ja naprawdę muszę skończyć swoją modlitwę. Tym razem to trwa dużo dłużej niż zwykle. No. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj.
Musisz ograniczyć jedzenie chleba. Masz zbyt dużą nadwagę.
<laughs> Zaraz, zaraz, chwileczkę. Co to ma być? Krytykujesz mnie? Oto ja wypełniam swój chrześcijański obowiązek, a ty mi wspominasz o mojej nadwadze?
Modlitwa może być niebezpieczną sprawą. Wiesz, ona może wiele zmienić. To właśnie staram ci się uświadomić. Wzywałaś mnie i oto jestem. Teraz jest już za późno, aby się zatrzymać. Módl się nadal. Jestem zainteresowany następną częścią twojej modlitwy. No dalej.
Boję się.
Boisz się? Czego?
No bo wiem, co znowu powiesz.
Wypróbuj mnie, a zobaczysz.
I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
A co z Anią?
Widzisz? Widzisz? Wiedziałam, wiedziałam, że mi o niej przypomnisz. Ale no dlaczego, panie, no? Przecież ona kłamie o mnie i o mojej rodzinie. Nie chce mi oddać długu, który jest mi winna. Przysięgłam sobie, że nigdy jej nie przebaczę.
Ale przecież modlisz się. Co z twoją modlitwą?
No, ale w tym przypadku, no nie mogę, no.
No, przynajmniej się przyznałaś. Ale dźwiganie ciężaru zgorzknienia nie jest chyba łatwą sprawą.
Nie. Ale poczuję się lepiej, jak jej odpłacę. A mam naprawdę dobry plan. Będzie żałowała, że przeprowadziła się do naszego sąsiedztwa.
Wcale nie poczujesz się lepiej. Będzie tylko gorzej. Zemsta wcale nie jest słodka. Pomyśl nad tym, jak już jesteś nieszczęśliwa. Ale ja mogę to całkowicie zmienić.
Możesz? Jak?
Mogę. Przebacz Ani, a wtedy ja przebaczę i tobie. A wtedy nienawiść i grzech będą problemem Ani, a nie twoim. A ty uporządkujesz swoje serce.
Masz rację. Zawsze masz rację i bardziej zależy mi na tym, żeby być w porządku z tobą, niż na zemście wobec Ani.
Dobrze, przebaczam jej. Pomóż jej, Panie, odnaleźć właściwą drogę w życiu. Teraz, kiedy o tym myślę, to przypuszczam, że ona musi czuć się okropnie, raniąc innych. Dlatego w jakiś sposób pokaż jej tą właściwą drogę.
Cudownie! Jak się teraz czujesz?
Nieźle. Zupełnie nieźle. <laughs> Właściwie to czuję się wspaniale. Myślę, że po raz pierwszy od dłuższego czasu nie pójdę do łóżka zestresowana. Może nawet nie będę tak zmęczona jak do tej pory, bo jakoś nie potrafiłam dobrze wypocząć.
Jeszcze nie skończyłaś swojej modlitwy. No dalej.
Dobrze. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Dobrze, dobrze, zrobię to. Tylko nie chodź tam, gdzie możesz być kuszona.
Co przez to rozumiesz?
Nie włączaj telewizora, kiedy wiesz, że trzeba zrobić pranie i posprzątać dom. A także czas spędzony na piciu kawy z przyjaciółmi. Jeżeli nie możesz pozytywnie wpłynąć na rozmowę, to może powinnaś przemyśleć wartość tej przyjaźni. Jeszcze jedna rzecz. Twoi bliźni i przyjaciele nie powinni być twoim standardem do zachowywania pozorów. I proszę, nie używaj mnie jako ostatniej deski ratunku.
Wybacz, ale nie rozumiem tego ostatniego stwierdzenia.
Na pewno rozumiesz. Wiele razy to robiłaś. Zostajesz złapana w jakiejś złej sytuacji. Wpadasz w tarapaty, a wtedy zaraz biegniesz do mnie. Panie, pomóż mi wydostać się z tych tarapatów, a obiecuję ci, że już tego nigdy nie zrobię. Przecież pamiętasz, ile razy próbowałaś się tak ze mną targować?
No tak, panie, wstyd mi, naprawdę mi wstyd.
Czy pamiętasz jakieś swoje obietnice, których nie dotrzymałaś?
Tak. Tak, to było wtedy, kiedy zostałam w domu sama z dziećmi. Była straszna wichura i bałam się, że dach zostanie zerwany. Pamiętam, jak się wtedy modliłam. Panie, jeżeli nas uratujesz, to już nigdy nie opuszczę cichego czasu.
I jak?
Ja przepraszam, panie, naprawdę przepraszam, ale myślałam, że zmawiając tą swoją codzienną modlitwę, to w jakiś sposób mogę potem robić to, co chcę. Nie spodziewałam się, że coś takiego może mi się przydarzyć.
No to dalej, skończ swoją modlitwę.
Albowiem Twoje jest królestwo, moc i chwała na wieki wieków. Amen.
Czy wiesz, co może mi przynieść chwałę? Co może mnie uszczęśliwić?
Nie, ale chciałabym wiedzieć. Teraz chcę Cię zadowolić. Widzę też, jak bardzo skomplikowałam sobie życie. Teraz jednak chciałabym być prawdziwym Twoim naśladowcą.
Właśnie odpowiedziałaś na swoje pytanie.
Tak?
Tak, to prawdziwa miłość ludzi do mnie może przynieść mi chwałę. Widzę, że to właśnie się dzieje między nami. Teraz, kiedy niektóre z tych starych grzechów zostały wyznane, możemy wiele razem zdziałać.
Panie, jestem Twoja. Kieruj mną.